Cześć kochani, no tutaj Krzysio Odcinasu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i zapraszam nas na już no kolejny odcinek, czyli siódmy, no który nazywa się Duck Life Space. O, moi drodzy, nie mogę się doczekać ekstra przygód z naszymi kurczaczkami, nieboraczkami. Oczywiście, że tak, oczywiście kupujemy, jakie jajko kupimy dzisiaj do koloru? O ty! No dobra. Jakoś najpierw może, może kupimy, potem kupimy te czerwone, a potem może pójdźmy tam, o tutaj. O te, o te. Białe oczy będziemy mieć. Uwaga, kolejny kurczak. Jaki wybierzemy dla niego wygląd? Jaki? E, może z kropkami? Nie, dobra. A może takie? Nie, no dobra. Niech wybiorę o taki. Te czarne mi się jakoś nie podobają. Oczywiście możemy... Lubimy naszego kur... no, no kurczaczki, nieboraczki. Więc są fajne. Oczywiście. Nie, jeszcze raz. Wyjdziemy do sklepu. Sklepiku naszego. To dobry pomysł, mój kolego. Nie no, jeszcze raz, jeszcze raz. Czas nie goni nas. Okej. Okej. Dobra, jak, jaki no wybierzemy do koloru? Jaki wybierzemy? Także do koloru. O takie paski. Nie, nie będzie taki. Może. Już to widzieliśmy. O, takie mi się podobają. Dobra. Oczywiście lubimy kurczaczki, więc postanowiłem, że sobie jeszcze zagram te moje no, ulubione gierki Dakina. <laughs> Nasz kurczaczek nazywa się Dakina. To jest chyba ona. Zdaje się. Nie, to nie jest kaczka. To życie kurczaczka. Wow, będzie chyba wyglądał tak samo jak my. Dobra, ale masz czubek do kolego. Troszkę podobny będzie do naszego kurczaczka. Będzie miał taki sam kolor. Będzie miał taki jakby z jajka wyskoczył. Troszkę będzie wyglądać ten czubek jak Dakina.
Jeszcze inne oczy. Dobra, może wybierzemy takie. Jakie są? Takie znudzone, złe, mm, słodkie, takie złe. No dobra, wybierzemy może... Zastanówmy się. O takie może? Nie, o takie. Troszkę wygląda jak Dakina. Ale tylko... Wait a minute, ale inaczej wygląda. Ej, ninja czy miły furecik nie pasuje. Może nazwiemy go... Nie no, czekaj. Jak go nazwiemy? Możemy wy... No, jakieś randomowe imię. Tommy, Roxy, Snafa, Boomer, Buddy, ale nie. Nie. Eee, dobra, więc no... Nazwijmy go Koko. Koko oczywiście jest nam w życiu. I usuniemy. Dobra, no to mamy nowe kurczaki, co mnie naprawdę cieszy. Idziemy do ziemi. Oczywiście. dwieście pięćdziesiąt pięć. Nie no dobra. Potrenujemy naszego, naszego kurczaczka, nie buraczka, ale patrzcie, jak wygląda fajnie z koronką. Superaśnie. Wow, zwłaszcza, że fajnie wyglądamy z takim, z takim i z koroną. Mamy koronę. Na, oczywiście mamy koronkę. Mamy, co mamy do wyboru? Także do koloru. Wow, dobra. Wow, nieźle. Całkiem fajna muzyka, tutaj fika. Niestety już ostatni to jest odcinek dzisiaj. Dzisiaj no, poproszę o łapkę w górę, bo... Dobra.
Kogo potrenujemy? Space może, bo Space jest naprawdę dużo rozwinięty. Rozwijam go bieganiem. Oczywiście. Niestety, no to ostatni już odcinek. Dzisiaj też nagram Dark of Lightning. No dobra. Szybko! Okej. Wow! No skorzystam z tego. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. trzydzieści cztery. Za nagrodę nam dali, że będziemy mieć dużo rozwijania. Ale jak będziemy mieć dużo, to potem już nie będzie. A jak będziemy mieć mało, to potem nas uszczęśliwią. Oczywiście ja no, no mam takie fajne kurczaki, których jeszcze nie wiecie. Niedługo nagram taki film z Dakle, z Życie Kurczaka cztery. Wow, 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 wow. Nieźle nam leci to. Prawa fizyki może być też. dwadzieścia, trzydzieści pięć i ostatnie latanie na ekranie. Nie wiem, co się stanie, jeśli pójdziemy na Facebooka. To będziemy mieć jeszcze inne planety. Ja może się przekonamy.
Kurczę. Dobra. Nieźle no, potrenowaliśmy naszego Space. Oczywiście Koko mamy. Nie, raczej to jest Dakina. To jest Koko. Myślałem, że no są podobne no, do kolorów. Nakarmimy może naszego, naszą Dakinę. Nakarmimy oczywiście naszą Dakinę, żeby miała więcej energii. Więcej energii nam wystarcza dla naszego kurczaczka, nieboraczka. No masz to. Masz swoje ziarenka, oczywiście, do koloru. Cześć, masz do koloru. Masz wyboru do koloru. To zje? E, może dobra. Fiolet sobie zje. Fiolet sobie zje. Blue Jane jest naprawdę fajnie rozwinięty. No właśnie. Żegnam się z wami do następnego odcinka i dzięki za oglądanie tego ostatniego odcinku i cześć!